Mogą ludzie patrzeć na Kościół, a tym samym na nas, czyli chrześcijan, bo Kościół to my, w takie dwa sposoby, czyli podchodzą do Kościoła tak idealistycznie, że to jest super, że jest bez problemów, że to ci chrześcijanie są tacy bezgrzeszni, święci, że same sukcesy. A drugie podejście to taki krytycyzm, że Kościół to same patologie, że tam same cieniasy są, że są jacyś niezrównoważeni, czy również powstają jakieś grupy wzajemnej adoracji. Obydwa spojrzenia są błędne, czyli nie ma realnego spojrzenia, bo ani nie jest super idealnie, ani nie jest beznadziejnie. Więc jakby zobaczyć na początki Kościoła, to ten Kościół się zmagał z różnymi słabościami. Nawet taki kryzys mieli uczniowie, jak byli w wieczerniku. Kryzys wiary, nie? W Jezusa. Nie wierzyli nawet, że zmartwychwstał. Jezus przychodzi i mówi, jeszcze nie wierzycie. Jezus wstępuje do nieba, jeszcze nie wierzyli. A Jezus z nimi siedział z czterdzieści dni, prawda? I cały czas im mówił. Jeszcze wątpili. Później przecież się kłócili, obrzezać, nie obrzezać, obrzezać, nie obrzezać. No i, i takie były gdzieś różne sytuacje. Więc to też trochę pokazuje, że Kościół, jego zmagania ze słabościami to jest coś takiego normalnego. To nie jest nic nadzwyczajnego w ten sposób. Że to jest też normalna droga chrześcijańskiego życia i chrześcijańskiego wzrostu. I można powiedzieć, że kryzys to jest coś normalnego. Takie pierwotne słowo, znaczy pierwotne znaczenie tego słowa, to oznacza zmaganie, sąd albo przełom. Nawet też można powiedzieć, takie etapy to by były. Zmaganie, z czymś się zmagam, później sąd, czyli jakby osądzenie danej sprawy, sytuacji i przełom. Coś następuje. Przełom w plus albo w minus. Mamy kryzysy w codzienności, tam ładnie to opisali w podręczniku. Na przykład mamy kryzys w małżeństwie. I kryzys wtedy będzie pokazywał prawdę o małżeństwie, czyli coś nie działa w małżeństwie. Mamy kryzys na przykład gospodarczy, to on pokaże prawdę o stanie gospodarki, że coś tam nie działa, że coś trzeba by zmienić, poprawić. No i kryzys wiary pokazuje prawdę o naszej wierze, na ile ona jest dojrzała. I można właśnie powiedzieć, że kryzys to jest taki moment prawdy, żeby zobaczyć, jak jest i nie siedzieć w tym, tylko zrobić krok, żeby właśnie wyciągnąć z tego wnioski i ruszyć dalej. Jezus mówi do wszystkich nas, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. To jest nawracajcie się, czyli cały czas.
Nie jest tak, nawróć się i wierz w Ewangelię. I wiemy o tym, że nawracanie jest no, taką codzienną naszą, no można powiedzieć, taką domeną. Też spotkałem się z takim zdaniem, że każde nawrócenie jest kryzysem. Nie? Że nawrócenie moje to jest właśnie ten kryzys, ale ja też z niego wyszedłem w plus. No i takiego człowieka w kryzysie ostatnio spotykamy, nawet dzisiaj słyszałem o nim. Teraz, żeby go ładnie tu znaleźć. To święty Piotr. I Jezus, wiemy dzisiaj go ładnie w Ewangelii. Kto nie był, przypominam, to jest to, gdy Jezus po modlitwie pospieszył na górę, poszedł szybko, a tych uczniów szybko wyrzuca na, na łódkę, żeby płynęli przed nim. Jezus się modli, wtedy przychodzi w środku nocy, o trzeciej w nocy, między trzecią a szóstą w nocy. Oni myślą, że to jest duch, krzyczą i wtedy mówi, to ja jestem. Wtedy Jezus, wtedy do Jezusa mówi Piotr, jeżeli to ty, to każ mi przyjść. No to Jezus mówi, chodź. No i wtedy przychodzi. I idzie i on zobaczył, to jest dobre słowo, zobaczył na siłę wiatru. Czyli patrzył na Jezusa, ale zobaczył na wiatr i spada i się topi. Jezus mu mówi, dlaczego zwątpiłeś? Czyli można powiedzieć, że to jest taki moment kryzysu. To jest kryzys Piotra. Taka jest niecodzienna sytuacja. Nie wiem, do czego by to porównać, takie topienie się gdzieś u nas. Nie wiem, ktoś by był wyciągany spod samochodu. Dlaczego no, tak szybko jechałeś? No, może tak by było. Więc Jezus nie zostawia Piotra, to jest pierwsze w tym kryzysie. Czyli Bóg nie zostawia ciebie w kryzysie. Drugie, Jezus mówi mu, trochę ciekawy moment, jak się topi, wyciąga go, zastanów się, dlaczego zwątpiłeś. Więc to Piotr musiał później, tak myślę, długo, długo nad tym myśleć. Nad tym zwątpieniem. Nie? Bo to było wydarzenie i mógł stracić życie. Myślę, że to zapamiętał na długo, jak nie do końca życia. Dlaczego zwątpiłeś? Jezus mu od razu mówi, nie? I też Jezus mu mówi, zwróć uwagę na mnie. Znowu spójrz na mnie. Znowu się zainteresuj mną. Więc to też można powiedzieć tak, odnośnie tych kryzysów, że nie będzie zawsze tak samo. Nie jest oczyszczenie postępujących w duchowości. Czyli Pan Bóg nas oczyszcza też, można powiedzieć, przez te kryzysy.
Nie? Więc nie zawsze będzie pięknie, pięknie. Będą też te dołki, ale są też wzniesienia. To Ignacy mówi, święty Ignacy, pocieszenia i strapienia. W wierze też Pan Bóg daje kryzys pewnie też po to, żeby zobaczyć, że nie liczą się emocje, czyli też takie doznania, ale moc Boga. I też dalej Pan Bóg zwraca uwagę na to, czym my jesteśmy. To ładnie mówi list do Koryntian. Przechowujemy zaś ten skarb w naczyniach glinianych, aby z Boga była owa przeogromna moc, a nie z nas. Więc Pan Bóg widzi, kim jesteśmy. Jesteśmy gliniane, kruche, taka porcelana i nie rezygnuje i nie odchodzi. Dalej mówi, co powiedział do Piotra? Ładnie mu powiedział. I to było w wieczerniku. Też jest ciekawie, bo w wieczerniku oni zaczynają się kłócić, kto jest pierwszy. Czyli Jezus znowu jest odrzucony na bok, jakby Jezusa nie było. Szok. Nie? Zawsze Jezus był Jezus, Jezus, za nim idziemy, bo jest fajnie, nie? A nagle w wieczerniku się kłócą i Jezus wchodzi w cień. Jakby zgasło nagle światło, jest przesunięty na wszystkich uczniów. Nie? I Jezus tam mówi mu tak, do Piotra: Szymonie, Szymonie, oto szatan domagał się, żeby was przesiać jak pszenicę, ale ja prosiłem za tobą, żeby nie ustała twoja wiara. Ty ze swej strony utwierdzaj twoich braci. I tu w przypisie napisane: ty nawróciwszy się, utwierdzaj twoich braci. Więc mamy kryzys, to jest moment takiego nawrócenia. Gdzieś tu bardziej bym szedł pod kryzys duchowy. I jeżeli już wyjdziesz z kryzysu, to pomóż innym to zrobić. Do tego Pan Bóg zachęca, mówi do Piotra. Więc widzimy, że Piotr miał trochę tych kryzysów. Jakby tak spojrzeć, no, trochę tego było. Kryzysem było też to, gdy przecież go powołał Jezus. On zobaczył, kim jest. Mówi, odejdź, jestem człowiek grzeszny. Nie takie. Wręcz odwrotnie Jezus działa. Co zrobić w kryzysie duchowym? Przede wszystkim zobaczyć, tak bym podkreślił i sobie przypomniał z wami, ja bym się posłużył tutaj to, co mówi Ignacy Loyola, że są te strapienia, czyli ciemność duszy, czyli kryzys to może być taki brak pociech duchowych.
Się modlę, jest sucho, nic nie słyszę, nic nie czuję, nudno jakoś, coś może takiego. To mogą być też takie poruszenia do rzeczy ziemskich, czyli bardziej mnie interesuje już nie to, co Boże, tylko takie inne rzeczy jakieś. Mogą być to też dobre, ale jakby większe zainteresowanie tym może być, nie? W takim kryzysie gdzieś. Takie może przesadne też. Niepokój spowodowany pokusami. Takie ciekawe. Nie? Bo pokusy są, ale jeżeli się bardzo jakoś tych pokusy mnie wywołują taki lęk, jakieś takie niepokój, no to to też będą takie właśnie strapienia, ten czas kryzysowy. Wtedy możemy doświadczać letniości, lenistwa, smutku oraz wrażenia, jakby każdy z nas, czyli jakbyś był oddzielony od swojego Stwórcy i Pana. Jest ważne słowo jakby, bo tak nie jest. To jest takie wrażenie. Więc co w takim stanie robić? Nie wprowadzać zmian, gdy mam kryzys. I pewnie to się bym podpiął pod wszystkie rodzaje kryzysów. Czyli trzymam się wcześniej ustalonych decyzji. Nie zmieniam. Są pokusy, żeby zmieniać, bo w stanie kryzysu, pewnie jak sobie gdzieś wspominamy, yy, więcej nagle słyszymy złych rad złego ducha. Właśnie to są złe rady. Nie? I to będą złe rady, żeby coś zmienić. Nie, bo to jest taki stan bardzo yy, skrajny, ten kryzys, więc nie zmieniać, nic nie robić takiego. Chyba że ze spowiednikiem i on pozwoli. Co zrobić dalej? Bardziej do modlitwy się skupić. Tendencja jest do tego, że jeżeli ja nie czuję, jest sucho, jakoś tak słabo, to chcę się odwrócić, jakby rezygnować. Po co się modlić, jak i tak nic z tego nie ma. Jakby nic tak nie, nie widzę skutków, nic nie czuję, jest taki ten, tak źle. Nie? Nie ma tych pociech. No właśnie, tym bardziej chcę się modlić. Więcej, więcej rozmyślania, czyli bardziej sięgam po Słowo Boże. Czytam, ale nic nie rozumiem, nic nie przychodzi do głowy, mimo wszystko. Taki przysiad. Yy, oraz więcej takiej praktyki pokutnej, na przykład drogę krzyżową. Też Faustyna mówiła, że mówi, yy, rozmyślanie Jezusa, właśnie yy, nad Jezusem w czasie drogi krzyżowej, co On cierpiał, mówi, daj dużo światła. No i tak przetestowałem, bo mówię, tak nie dowierzałem i to jest prawda. Paradoksalnie można powiedzieć, przecież co tutaj da? Rozmyślam nad Jezusem, ale bardzo dużo. Więc gdzieś zachęcam na kryzys drogę krzyżową odprawić, tak się pomodlić. Czy samemu, w sensie bez jakichś rozważań z internetu czy skądś, nawet samemu posiedzieć, pomyśleć nad tym. Stację wziąć z książeczki, sobie przeczytać po kolei, co się dzieje.
Myślę, że to będzie bardzo pomocne. Więcej Pana Boga, czyli więcej i szybciej, czyli szybsza spowiedź. Ja pamiętam gdzieś z dzieciństwa, że ja miałem jakiś gorszy czas, nie wiem o co chodziło, ale się tak katowałem, ale jak szedłem do spowiedzi, było lepiej. No to jest coś normalnego, nie? Bo Pan Bóg wchodzi, go wpuszczam w jakieś takie przestrzenie trudne, no i wtedy było inaczej, nawet jakaś myśl była. Super, nie? Więc szybsza spowiedź, nie czekać, nie przeciągać, bo się nie chce. A i tak pójdę do spowiedzi, co ja tam usłyszę, znowu to samo, nie? I tam ten z tym samym idę, nie? No właśnie tak diabeł chce to jak najdalej nas odsunąć, nie? Jak najdłużej trzymać w tym stanie kryzysu. I może być tak, że ta spowiedź może być tak, takim doświadczeniem Bożego prowadzenia i wzrostu. Właśnie to miejsce, które się okazuje takie no jakieś niespecjalne, że może takie nieatrakcyjne, nie wiem jakby powiedzieć, będzie takim Bożym prowadzeniem. Że tam właśnie usłyszę Pana Boga, da ten, ten taki impuls, taką wskazówkę i wzrost. Na pewno zachęcam mszę świętą, by więcej zaaplikować. To pewnie gdzieś tam jak walka jest z grzechami, czy z jakimiś pokusami do grzechów, czy jakiegoś jednego, czy jakichś takich trudnych, najwięcej Jezusa. No bo jeżeli ja przyjmuję Jezusa żywego, prawdziwego, który wyrzucał demony z ludzi, jak był na ziemi, teraz zresztą też jest w innej postaci, obecności, no to wtedy będzie mi łatwiej. Nie, a nie, że samemu się szarpię przez sześć dni w tygodniu bez Eucharystii. Jak mogę, idę, nie? Rozumiem, że są różne sytuacje, ale chociaż raz więcej spróbować, przyjdę, żeby nie męczyć się, żeby dać, żeby Jezus powalczył we mnie. No i też co może pomóc, rozmowa z zaufaną osobą. No na pewno tą osobą jest Bóg, Jezus, ale też pewnie taką byśmy chcieli, czy zadzwonić, czy coś. Dać jej się wygadać, tak bym myślał. My sami chcemy czasem się wygadać i pewnie nie chcemy słuchać jakichś złotych rad, więc pewnie mi się wydaje więcej słuchać, a mniej radzić. Chyba że zapytany coś tam, a co ty o tym sądzisz, a co ty byś zrobiła, zrobił, nie? No to już wiemy co. Dać, zachęcić do spowiedzi, nawet pójść może podprowadzić tą osobę, pomóc jej się pomodlić może z nią razem. Ważne jest to, żeby nawet jeżeli czuję, może tak czuję, czy myślę, że Bóg mnie zostawił, no to tak nie jest, nie? To święci mieli te ciemne noce, nie? Że taki brak pociech ewidentny. Najbardziej mi tu się przypomina no, współczesna, no, bliska, Matka Teresa z Kalkuty.
Nie? Te noce ciemne. Może gdzieś ktoś dojdzie do tych listów, są wydane, poczytać. No takie robi wrażenie, nie? Ona do spowiednika pisała te listy yy, i była mu posłuszna bardzo. Ten, to kierownictwo duchowe, to spowiednictwo stałe na pewno jest wielkim bogactwem i nie jest odkryte i jest zaniedbane. Na pewno przez nas księży, że mało o tym gadamy, ale też myślę, że jest mała świadomość ludzi, którzy mogliby, a czasem jakby tak nie korzystają. To jest moje takie wrażenie. Tak sobie myślę, tak patrzę. Hmm. Źródła strapień. Skąd się biorą te kryzysy strapienia bardziej takie z lenistwa duchowego, czyli to bardziej z mojej winy. I że ja nawalam, że ja odpuszczam. Zanim będę w kryzysie, czyli to jakby przygotowuję na własną swoją winę. Może to być też taka droga Pana Boga, że On nie że poddaje próbie, tylko bardziej prowadzi. I na tej drodze może być próba, bardziej bym tak powiedział. Takie ćwiczenie wierności. Nie? Pan Bóg ćwiczy w, w, przez ten kryzys moją wierność. I nie zostawia samego teraz, nie? Tylko daje dużo pomocy. Nie? Żeby z tego kryzysu wyszła jakaś prawda, coś zobaczy, tak jak mówiłem, nie? To jest to nawrócenie się dzieje. Ale też może być taka ochrona przed pychą. To też podkreślał gdzieś Ignacy, żeby zobaczyć, że bez Pana Boga ani nie ma pociech, ani bez Niego nie ma łaski, takiego doświadczenia, no że idę. Idę do Niego, idę, wzrastam. I zobaczyć, że to, co mi Pan Bóg daje, to wszystko, co od Niego pochodzi, jest darem i łaską. Tak warto pomyśleć, że wszystko, co dobre, naprawdę jest od Niego. Wszystkie rzeczy, nawet takie, nie wiem, że coś, nie wiem, wypiłem kawę dobrą z przyjaciółmi, to jest dar od Boga. Łaska. Że, nie wiem, przetrwałem jakiś kryzys, tak, przeszedłem, to jest Jego łaska. Podsumowując, myślę, że taką pomocą będzie, żeby przyjąć siebie, że jestem słabym i grzesznikiem. Nie, że no, mam może pewnie dużo zdolności, już ten doświadczenia życiowego, o, tak jak wy starsi ode mnie. Yy, ale przyjąć to, że nie zawsze jest tak, jakbym chciał, a słabości, grzech tylko mogę przejść z Panem Bogiem. Myślę, że gdzieś to mamy w głowie, tym żyjemy, ale nawet Piotr był tak bardzo blisko i zapominał.
My też zapominamy, nie jesteśmy robotami, nie mamy pamięci doskonałej, więc to też można się jakby tak, y, można ucieszyć, że jestem człowiekiem. Y, myślę, że też tak sobie przebaczyć, że no nawaliłem i nie mścić się na sobie, bo czasem może być taka tendencja, że chcę się zemścić. O, nie wyszło cię i siebie tak karać chcę, nie? To jest takie... No czasem można się złapać, jeżeli to zobaczę, że się piekarze za coś, czego nie zrobiłem, albo obiecałem, że nie zrobię, czy już mówiłem, wszystko zrobię, żeby już nie wracać do tego, a później mimo wszystko i jest takie karanie, no to to powiedzieć sobie, przebaczam sobie i nie muszę tego robić. Nie mścić się na sobie. I najważniejsze, mieć w głowie to, pewnie bardziej w sercu, że jestem zawsze pierwszym adresatem Ewangelii. Że nie mój mąż, nie moja żona, nie moja rodzina, nie moi przyjaciele, znajomi czy moi wrogowie, nieprzyjaciele są adresatami pierwszymi, ale ja. Nie? I Nikodem przychodzi do Jezusa w nocy, można powiedzieć w kryzysie. Myślę, że gościu był taki, mówią, że tam się, no i bo się bał przed innymi, może pokazać, a może go coś tam, no właśnie, trapiło, no to był jakiś kryzys, trudność. Przychodzi do Jezusa w nocy, może pokazuje tą noc swoją. I co słyszy od Jezusa? Słyszy takie piękne słowa. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Więc to jest trzy, szesnaście, osiemnaście Ewangelia Jana. Może sobie wypiszę, może sobie postawię gdzieś, może otworzę na tym Pismo Święte w domu. Jak wiem, że jest słabo się robi, mówiąc tak kibel, że jest naprawdę bieda, to biorę to i czytam do siebie. Proszę bardzo, ja jakbym to czytał. Szymonie, tak bowiem Bóg umiłował ciebie, bo świat to wstaw swoje imię albo mów ciebie. Ciebie, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albo aby, abyś ty, który w Niego wierzysz, nie zginął, ale byś miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swojego Syna do ciebie, Szymonie, po to, aby cię potępić, ale po to, byś został przez Niego uratowany. Bo zbawienie to uratowanie. Może powiedzieć